Justin Bieber to jedna z największych gwiazd młodego pokolenia. W branży muzycznej znajduje się już blisko szesnaście lat, a wszystko zaczęło się dość niewinnie. Mimo ogromnej kariery, niesamowicie nadmuchanych światowych wyników, niezliczonych tras i dziesiątek milionów dolarów na koncie, za kulisami jego życie nie było tak kolorowe, jak wielu mogłoby się wydawać. Niestety jest jedną z wielu ofiar tego biznesu, a to, jak często był komplementowany, jest wręcz obrzydliwe. Ale zacznijmy od początku. Od tego, jak właściwie niespełna piętnastoletni Justin Bieber niemal od razu stał się światową gwiazdą. Tym wszystkim bardzo mocno pomógł mu nie kto inny, a YouTube. To właśnie tam Justin Bieber, a właściwie jego mama Patrice Mallet, umieszczała covery popularnych piosenek w wykonaniu swojego syna. Na te przypadkiem, szukając innego artysty, trafił Scooter Braun, który pracował w So So Def. Wykonania Justina spodobały mu się na tyle, że zaczął szukać chłopaka z Kanady. Dość szybko udało mu się dotrzeć do jego mamy, która zgodziła się na to, aby jej trzynastoletni syn poleciał do Atlanty z nowo zapoznanym mężczyzną. Tylko po to, aby nagrywać swoje pierwsze demo. Na miejscu Justin zapoznał się z Usherem, który później pomógł mu znaleźć odpowiednią wytwórnię. Tą było Island Records. W wieku czternastu lat podpisał swój pierwszy kontrakt, a jego mama przeprowadziła się razem z nim do Atlanty. Na pierwszy materiał od nastolatka nie trzeba było długo czekać. Jego singiel One Time zajął siedemnaste miejsce na liście Billboardu. Był dość mocno pchany przez wytwórnię i naturalnie przez radia. Miał wszystko, aby odnieść co najmniej krajowy sukces. Miał świetny głos, a do tego był przystojny. Już w komentarzach na YouTubie pisano mu, jaki to on nie jest uroczy. To było jego ogromną przewagą, przede wszystkim marketingową, z czego zdawał sobie sprawę jego menadżer Scooter Braun. No i osoba, która go podpisała, L A Reid, który w wywiadzie powiedział mniej więcej tak. Włosy Justina Biebera są tak samo ważne jak jego piosenki, głos czy twarz. Justin był po prostu piękny, jego supermocą była jego twarz. To brzmi dosyć dziwnie, gdy dorosły mężczyzna mówi tak o czternastoletnim chłopcu. Ale gdy Justin zdobywał coraz to większą sławę przez wytwórnię i menadżera, był pchany w różne, dość dziwne miejsca, tylko po to, aby złapać kontakty lub wypromować swoją debiutancką płytę. Spotykał się z ludźmi, z którymi być może nie powinien się widywać, a przez znajomość z Usherem na czterdzieści osiem godzin trafił pod skrzydła osoby, która w tamtym czasie organizowała tak zwane white parties. Były to zamknięte imprezy dla celebrytów, na których działy się obrzydliwe rzeczy. Sam Diddy na ten moment znajduje się w areszcie, między innymi za handel ludźmi i racketeering. I to właśnie pod skrzydła tej osoby na czterdzieści osiem godzin trafił Justin.
Right now, he's having forty-eight hours with Diddy, him and his boy. Um, they're having the times of their lives, like, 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 you know, where we hanging out and what we doing. Um, we, we can't really disclose. I don't really, I don't have legal guardianship of him, but for the next forty-eight hours, he's with me. So, um, and yeah, and, and we gonna go full, buck full crazy.
Going crazy.
Crazy.
Are we gonna, let's just go get some girls. Let's go hang out with some girls.
What's up, man? You good?
So I'm good. How are you doing?
All right, young brother, everything's good? Selling out arenas and everything?
Everything's great. Yeah, man.
Starting to act different, huh? You ain't, you ain't been calling me and hanging out the way we used to hang out.
No, not really. Well, I
Chyba teraz nikogo nie dziwi, że Justin unikał czterdziestoletniego Diddy'ego. Chore jest to, że musiał mu się tłumaczyć z tego, że nastolatek nie chce spotykać się z czterdziestoletnim mężczyzną. Ale to nie jedyne momenty, kiedy do nastolatka mówiono i dotykano go dość dwuznacznie, jakby był maskotką dostępną dla wszystkich.
Can I say this? Lean into me again. You smell amazing. How old are you?
Uh, thank you.
Wow, look at your eyes. Look at him. Look at what a beautiful face. All right.
James Corden nawet mnie oglądającego to wprawił w dość spory dyskomfort. Ale niestety z następnymi filmikami będzie tylko gorzej. Podczas wywiadu dla The Talk nie mogła mu się oprzeć czterdziestoletnia Leah Remini, która nie tylko ciągle dwuznacznie rozmawiała z Bieberem, zadając mu między innymi takie pytania,
Would you rather be have to be naked on stage during one full song, one full song, or drink a cup of blended worms? Answer Justin Bieber.
ale też koniecznie chciała go wyściskać, na co nie zgodził się Justin.
Justin Bieber! I will squeeze your face. No, I will. No, no, no.
Po wydaniu albumu nastoletni Bieber został zaproszony do Radia Mojo, gdzie po raz kolejny został napastowany dość dziwnymi pytaniami.
Have your has your mom given you the sex talk yet?
Hanging out.
I mean, like, I, I really, like, I really don't want to have that conversation with my mother.
Yeah.
Like, I've, I've kind of had it with my, with my father.
You wanna hear? Oh, really? See, my parents, my parents never gave me the sex talk.
A little bit. Okay.
So why don't you give me the sex talk?
I, I really, I feel uncomfortable right now.
Teach me. Teach me.
Why do you want to know the sex talk from a fifteen-year-old boy?
Oh.
That's pretty weird.
To wszystko jest, powiedzmy, że dziwne, ale nikt nie posunął się tak daleko jak Jenny McCarthy w dwa tysiące dwunastym roku, która podczas amerykańskiej gali nagród zrobiła coś takiego.
Wow. I feel violated right now.
Później, mimo tego, co się stało, reakcji Biebera, Jenny spytana o tą sytuację powiedziała coś takiego.
How have you been enjoying the night so far?
Great. I just got to um, neck Justin Bieber and grab his butt.
I saw that.
But I took the opportunity in the window, considering I'll never get to do it again, and kind of molested him.
Why not? Well, we, we hear that he may be back on the market now and available.
Can you imagine how hilarious that would be? That would be the cougar score of the century. Jenny McCarthy dates Justin Bieber.
Would
No podczas tego wywiadu sama przyznała się do molestowania przed tysiącami ludzi. Tego typu rzeczy działy się na co dzień w życiu Justina. Po tym, co wychodzi na temat Diddy'ego i ogółem całej branży, możemy sobie wyobrazić tylko, co dzieje się za zamkniętymi drzwiami. Nieco przypomina mi to uniwersum Disney Channel i ogółem całej tej branży. Naturalnie, tak jak Demi Lovato, to co działo się w życiu Justina przybiło go na tyle, że popadł w różnego rodzaju uzależnienia, o których też przez jakiś czas było głośno. Był chamski dla prasy, robiąc między innymi takie rzeczy.
What the fuck you say? You heard what I said, man. What'd you say? You heard what I fucking said, mate. Lose, lose your fucking belt. Lose your fucking belt.
Wszyscy uważali go za rozpieprzonego milionera, który tak naprawdę jest produktem i ma problem do całego świata. Czas, w którym dość mocno zażywał substancje, zostawił sporą plamę na jego wizerunku. Pierwsze kontrowersje zaczęły się pojawiać w dwa tysiące trzynastym roku, wtedy po raz pierwszy do prasy wyciekło zdjęcie Justina palącego wiadomo co. Stawał się on wrogiem prasy, która niemal ciągle go nachodziła, a jego zachowanie nakręcało wyświetlenia. Dlatego paparazzi coraz częściej go odwiedzało. Dochodziło do różnych bójek pod jego domem. dwa tysiące trzynasty rok był dla niego dość ciężki. Tak jak mówiłem, popadł w różnego rodzaju uzależnienia, a jego zachowanie tylko budowało ogromną niechęć do jego osoby. Wielka drama wybuchła, gdy do internetu dodał to zdjęcie. Ludzie mówili, że jest diwą, bo nawet nie chce wejść po schodach. To nagranie, gdy sikał do wiaderka, którym myje się podłogę, też nie poprawiało mu P R-u. Tak samo jak jego wypowiedzi na temat Anny Frank, czy też aresztowanie za jazdę pod wpływem. W dwa tysiące dwudziestym pierwszym roku Justin Bieber na Instagrama dodał zdjęcie z popularnego zatrzymania, pod którym napisał, że w tamtym momencie cierpiał, czuł się niezrozumiany i zły na wszystkich. I w zasadzie nie ma mu się co dziwić, bo każdy jego ruch obszernie był komentowany. A sam artysta wielokrotnie był prowokowany. Zdarzały się momenty, w których nawet pluł na swoich fanów. Nie oszukujmy się, ciężko wtedy było pałać sympatią do z pozoru nastolatka złego na cały świat. W tamtym czasie również bardzo często pałał nienawiścią do osób czarnoskórych.
That's just straight
Why are black people afraid of chainsaws?
Don't even say it. Don't say it.
Co jest dość dziwne, w końcu z pozoru dość dobrze żył z Diddym czy też Usherem. Teraz jednak jego rasistowskie żarty nabierają całkowicie innego znaczenia. Po wycieknięciu tego nagrania za swoje żarty oczywiście niemal od razu przeprosił. Ale jakby to ująć, to, że przeprosił, to nie znaczy, że faktycznie tak uważał. Bo chwilę później powiedział, że z chęcią dołączyłby do Ku Klux Klanu. Za co oczywiście po chwili znów musiał przeprosić. Reputacja słodko pierdzącego dziecka, który wyskakiwał wręcz z lodówki, bardzo mocno ucierpiała. Jego grono hejterów było coraz większe, a wejście na mur chiński w taki sposób, rasistowskie żarty czy jazda pod wpływem na pewno mu w tym wszystkim nie pomogły. Niestety jego uzależnienie od środków psychoaktywnych pogłębiało się. Coraz częściej sięgał po Xan i różne tego typu używki. Gdy nie mógł ogarnąć sobie tego, co potrzebował z pierwszej ręki, to jeździł do szemranych dzielnic w Los Angeles, aby tam zakupić, powiedzmy, że towar. Justin Bieber wielokrotnie mówił, że właśnie dzięki używkom może uciec od codziennego świata, przede wszystkim od presji, z którą zmaga się na co dzień. I naprawdę można to zrozumieć, gdy każdego dnia chodzą za tobą paparazzi, wiesz, że musisz wydawać utwory wpadające w ucho, a sam jesteś jednym z największych artystów na świecie. Twoja najlepsza płyta sprzedała ponad milion kopii. Więc fakt, jak się o tym wszystkim pomyśli, to psycha może siąść. Jednak ostatnio dużo do myślenia całemu światu dał wywiad, którego udzielił dla Apple Music cztery lata temu, gdy mówił tak.
It was hard for me being that young and being in the industry and not knowing where to turn, and everyone, you know, telling me they love me and, you know, just turn their back on you in a second. I just want to protect her, you know?
I don't want her to go through anything I went through. I don't wish that upon anybody.
Gdy po tym posłuchamy utworu Lonely, to wszystko pozornie składa się w jedną całość. Sukcesu jest jedną z ofiar tej branży. Nie wiemy, co działo się za zamkniętymi drzwiami, jednak to, że był poniżany, dotykany i pytany o dwuznaczne rzeczy w mediach, daje dużo do myślenia. A my tylko możemy sobie wyobrazić, co działo się potem. To, co teraz wychodzi na światło dzienne, po części też tłumaczy jego aroganckie zachowania czy rasowe żarty. To, co mnie w tym wszystkim najbardziej zastanawia, to gdzie w tym wszystkim była jego mama. Czy akceptowała to, co się dzieje z synem, czy po prostu nie wiedziała. Tego najprawdopodobniej nigdy się nie dowiemy, chyba że Justin sam o tym powie. Mam nadzieję, że mimo wszystko film wam się spodobał. Trzymajcie się, do następnego. Cześć!